Zrobić pewien krok. To samo jest z proroctwem, tak? Że na początku rozeznanie, czy to ja, czy to Bóg, nie jest łatwe, tak? Czyli że wymaga to pewnej wiary przyłożenia do tego, by to publicznie wypowiedzieć, tak? Ponieważ są wątpliwości, czy rzeczywiście usłyszałem to od Boga, czy to moje myśli, tak? To te wątpliwości się pojawiają, tak? I dopiero pewnego rodzaju praktykowanie tego daru upewnia nas, kiedy na przykład dowiadujemy się, że wypowiadamy pewne słowa, które czujemy, że Duch Święty do nas mówi, do danej osoby, ta osoba nam to potwierdza prywatnie w rozmowie. Owszem, to, co powiedziałeś, zgadza się. W moim życiu jest tak, rzeczywiście to jest od Boga, to się zgadza. Więc mając pewnego rodzaju za każdym razem nasze doświadczenie wzrasta i wzrasta i jesteśmy coraz pewniejsi w tym, że rzeczywiście Duch Święty mówi do nas, udziela nam tego daru, byśmy przekazywali.